W Polsce znaczący odsetek małych dzieci choruje na próchnicę zębów. Dzięki odpowiedniej trosce rodziców i opiekunów, a przede wszystkim zapobieganiu chorobom jamy ustnej, możemy wyeliminować tę groźną chorobę w naszym kraju.
Dlaczego u niektórych osób próchnica prawie nie występuje, a inni nieustannie zmagają się z tym problemem? Odpowiemy na to pytanie i wyjaśnimy, jak prostymi sposobami zapewnić naszym dzieciom zdrowe zęby. Próchnica to choroba bakteryjna przenoszona na dziecko od osób nią zarażonych. U dzieci przebiega ona bardzo szybko i może doprowadzić do całkowitego zniszczenia zębów. Dlatego niezwykle istotne jest zadbanie o stan uzębienia już u przyszłej mamy. Na temat wczesnej profilaktyki powinniśmy dowiedzieć się dużo w szkołach rodzenia. Bardzo ważna jest też dbałość o zęby przyszłej matki w czasie ciąży, a nawet przy jej planowaniu. Noworodek ma już zawiązki zębów mlecznych, które ukształtowały się w życiu płodowym. Będą one niewidoczne w jamie ustnej przez jego pierwsze pół roku życia. Najczęściej około szóstego miesiąca po urodzeniu zaczynają się u dziecka wyrzynać pierwsze zęby mleczne. Właśnie wtedy powinniśmy po raz pierwszy odwiedzić z naszym maluchem dentystę. Udzieli on informacji, jak pielęgnować jamę ustną dziecka, określi ryzyko wystąpienia u niego próchnicy oraz ustali termin kolejnej wizyty, który będzie zależał od stanu zębów naszego malucha. Już w wieku niemowlęcym powinniśmy oswajać nasze dziecko ze szczoteczką oraz regularnie czyścić jego zęby. Dzięki temu będzie ono traktowało szczoteczkę jako przedmiot, który towarzyszył mu od początku życia. Pamiętajmy, aby nie oblizywać smoczka, łyżeczki ani innych rzeczy, które dziecko wkłada sobie do ust. To właśnie rodzice najczęściej zarażają dziecko próchnicą, która jest przecież chorobą zakaźną. Każdy domownik musi mieć swoją własną szczoteczkę. Przy przechowywaniu nie powinny się one ze sobą stykać. Zapobiegnie to przenoszeniu bakterii pomiędzy szczoteczkami członków rodziny, a tym samym wzajemnemu zakażaniu się. Około pierwszego roku życia możemy zacząć naukę szczotkowania zębów w formie zabawy. Można bez pasty. Pamiętajmy, że mimo zabawy ze szczoteczką przez najbliższe lata zęby dziecka regularnie musi czyścić osoba dorosła, minimum 2 razy dziennie przy użyciu pasty z fluorem. Oprócz dbałości o higienę jamy ustnej, olbrzymi wpływ na zdrowie zębów ma sposób żywienia. Najważniejsze jest wprowadzenie w jak najwcześniejszym wieku pozytywnych dla zdrowia nawyków, a w szczególności unikanie podjadania pomiędzy głównymi posiłkami. W czasie przerwy między posiłkami skład śliny wraca do normy, a szkliwo się regeneruje. Wprowadzajmy twarde pokarmy jak najwcześniej. Starajmy się nie przyzwyczajać dziecka do smaku cukru.
A więc jakich zasad żywieniowych powinniśmy przestrzegać w praktyce? Już w czasie ciąży dieta matki wpływa na preferencje smakowe maleństwa. Po narodzinach najważniejsze są pierwsze 2 lata życia dziecka. Nabyte w tym czasie upodobania pozostają do końca życia, choć mało kto zdaje sobie z tego sprawę. Nie podawajmy maluchom żadnych słodkich przekąsek pomiędzy posiłkami. Zamiast tego zachęcajmy je do picia najlepiej czystej wody. Każdy słodzony napój to kilogramy rozpuszczonego w płynie i doskonale wchłanianego cukru. Wyeliminujmy odżywianie poprzez smoczek jak najwcześniej na rzecz karmienia łyżeczką. Zbyt długie używanie smoczka może także doprowadzić do powstania wad zgryzu. Należy także zwalczać inne szkodliwe nawyki, takie jak ssanie palca, obgryzanie paznokci, oddychanie przez usta czy uspokajanie smoczkiem. 2-3-latki mogą już myć zęby, naśladując dorosłych. Dodatkowo rodzice dziecka powinni dokładnie wyszczotkować mu zęby, równocześnie ucząc techniki prawidłowego szczotkowania. Jest to część długotrwałego procesu edukacji, dzięki któremu dziecko w wieku 6-7 lat będzie umiało poprawnie i samodzielnie myć zęby. Jeśli zadbamy o zęby dziecka, unikniemy ubytków próchnicowych. Przyczyni się to do prawidłowego rozwoju twarzowej części czaszki, wykształcenia prawidłowej wymowy u dziecka, estetycznego wyglądu twarzy. Maluchy z ubytkami w zębach mlecznych nie mogą prawidłowo spożywać pokarmów, a niekiedy także poprawnie mówić. Próchnica to ból zębów i w konsekwencji stresujące wizyty u dentysty. Zębów mlecznych absolutnie nie powinno uważać się za tymczasowe. Musimy o nie dbać po to, aby dziecko miało je jak najdłużej. Dzięki temu zostanie zachowane miejsce dla wyrastających zębów stałych. Pamiętajmy, że szczególnie podatne na próchnicę są wyrzynające się w 5-6 roku życia stałe pierwsze zęby trzonowe. Proces ten może być niezauważony przez rodziców, dlatego dziecko w tym okresie powinno 3 razy w roku odwiedzić dentystę. Dzieci w tym wieku myją już zęby w przedszkolu, nie zaniedbujmy jednak mycia zębów w domu. Doskonalmy technikę szczotkowania. Pamiętajmy o wymianie szczoteczek. Zużyta szczoteczka jest groźna dla dziąseł i zębów oraz mało skuteczna. Pilnujmy, aby dziecko nie połykało pasty. Używajmy jej jak najmniej i to tylko pod naszą kontrolą. Nauczmy dziecko zamiast płukania wypluwać resztki pasty.
Wykształcenie nawyku mycia zębów trwa zwykle kilka lat. Aby edukacja ta była skuteczna, musi być dla dziecka atrakcyjna. Dlatego motywujmy i zachęcajmy je na różne sposoby. Każdy z nich będzie dobry, jeśli jego efektem będą zdrowe zęby naszego dziecka. Powiedzenie, czym skorupka za młodu nasiąknie, jest tu jak najbardziej stosowne, w sensie dosłownym. Uczmy nasze dzieci dbać o zęby.